Cześć załoga, z tej strony ahito, zapraszam was do kolejnego odcinka kariery piłkarskiego agenta. Dzisiaj Krzysztof Piątek, zawodnik, który został wybrany w ankiecie na Facebooka, gdzie gorąco oczywiście was zapraszam także na Discorda. A jak spodoba Ci się ten film, zostaw łapkę w górę oraz zasubskrybuj ten kanał po więcej materiałów. Zostaw oczywiście także komentarz, jakiego zawodnika chciałbyś w kolejnym odcinku, a postaram się, żeby ta seria wróciła na stałe i zawsze była w wtorkowy wieczór o osiemnastej, ok? Umówmy się, że to będzie chyba najlepsza godzina na właśnie dawanie filmów. Piątek przeszedł do Fiorentiny, tak jak doskonale wiemy. Tutaj ma się odbudować, więc postaramy się, żeby dokładnie tak było. Tylko tutaj Vlahović zostanie, a my stworzymy z Piątkiem idealny duet. Przede wszystkim chcemy zadbać, żeby jego skuteczność była na wyższym poziomie, a żeby tak się zdarzyło, no to jednak Piątek musi grać. dwadzieścia siedem występów, trzynaście bramek. To jest naprawdę dobry sezon w jego wykonaniu. Oczywiście siedem jeden średnia ocen to jest całkiem przyzwoita jak na pierwszy sezon taki do odbudowy, patrząc na to, że ostatnie lata niestety nie były w wykonaniu Piątka najlepsze. Czwarte miejsce Fiorentiny także pokazuje, że ten projekt idzie do przodu. Oczywiście Vlahović może odejść po sezonie, zobaczymy, co dyrektor sportowy tego zespołu zażąda, czy będzie chciał go gdzieś sprzedać, czy jednak zostawić. Copa Italia nie poszło tak, jak po-, chcieliśmy, bo chcieliśmy dojść do finału, tutaj przegraliśmy niestety z Sampdorią trzy do jednego. Sezon drugi rozpoczynamy z taką wiarą, że ten sezon, który był przedtem, sprawił, że Krzysztof Piątek się odbudował, dostawał powołania do reprezentacji. Widać, że ta współpraca z Vlahoviciem jest naprawdę dobra, zwłaszcza że graliśmy formacją cztery jeden, trzy dwa można powiedzieć, bo nie było ofensywnego pomocnika, tylko był taki środkowy pomocnik. W tym roku Chiesa do nas wraca, więc przypuszczam, że on będzie wyżej ustawiony, dzięki czemu zaczniemy grać diamentem cztery jeden dwa jeden dwa wąsko. Tutaj Piątek naprawdę miał dosyć fajne wsparcie z tego powodu, że Vlahović wiemy, jakim jest zawodnikiem. No i Chiesa, który potrafi wejść na skrzydło, który świetnie dośrodkowuje, który jest bardzo walecznym zawodnikiem i naprawdę nam pomoże. jedenaście bramek w trzydziestu pięciu występach nie jest jakimś super wynikiem. sześć dziewięć ocena także jest taką delikatnie wyjściową, e, można powiedzieć, statystyką, a nie średnią, która by zachwyciła na pewno. Także miejsce w lidze trzecie pokazuje, że jednak byliśmy dobrym dopełnieniem, ale przede wszystkim chciałbym lepsze statystyki od Piątka po kolejnym sezonie, gdzie raczej już możemy być gwiazdą z tego powodu, że Vlahović dostaje coraz konkretniejsze oferty. No i wydaje mi się, że wreszcie odejdzie. Z Genk też przegraliśmy trzy do dwóch w dwumeczu, co jest dosyć dużą wadą tego sezonu i źle pokazuje obrys tego wszystkiego. Następnie przyszedł sezon trzeci, Po tak średnim sezonie, no to gdzieś ta pozycja w klubie była zagrożona, zwłaszcza dwadzieścia osiem lat na karku i że jest dosyć dużo, zwłaszcza że Gonzalez gdzieś tam może nas wygryźć ze składu. No i zobaczymy, jak to będzie wyglądać. Czy to właśnie z nim zrobimy duet napastników, bo może Vlahović odejść, czy jednak zostanie i stworzy z Fiorentiny naprawdę dużą potęgę, bo ten klub się świetnie rozwija. Ale jak możecie zauważyć, to Gonzalez ze mną biegał w ataku, a jednak to Krzysztof Piątek był tym drugim wyborem, czyli Vlahović niestety musi odejść. I w tym sezonie dwanaście bramek, dwadzieścia pięć Gonzaleza, czyli znowu jesteśmy tym dopełnieniem, a nie głównym architektem zwycięstw. sześć osiem ocena, czyli znowu pogorszenie niż w tamtym sezonie, ale piąte miejsce, parę bramek strzelonych, coś tam całkiem nie najgorzej wyszło, ale jednak Fiorentina oczekuje chyba lepszych sukcesów, zwłaszcza w tym momencie, gdzie do klubu przychodzą naprawdę fajni zawodnicy. No i także Chiesa gdzieś tam wymaga, żeby albo go sprzedać, albo zacząć budować drużynę, która spokojnie będzie walczyć o coś więcej, niż tylko dostawanie po dupie w Lidze Europy, ale także po dupie w pucharach krajowych. I nadszedł sezon czwarty, gdzie musimy udowodnić swoją wartość z tego powodu, że kontrakt Krzysztofa Piątka wygasa za dwanaście miesięcy, więc albo być w tej drużynie, albo niestety odejść i to do średniaka, bo jednak Fiorentina nie jest jakimś wielkim zespołem aktualnie w Serie A, a jednak Krzysztof Piątek nie ma jakichś rewelacyjnych liczb, żeby na przykład grać w Milanie, w Juventusie i innych takich drużynach, czy nawet przejść do silniejszej ligi, jaką jest na przykład angielska, bo nikt nie wyraża zainteresowania Krzysztofem Piątkiem, więc on musi w tym sezonie udowodnić swoją wartość. Musi pokazać, że ten sezon będzie lepszy, żeby przedłużyć kontrakt i mieć lepsze spojrzenie na jutro. No i ten sezon był zdecydowanie lepszy. czterdzieści dziewięć występów, dwadzieścia sześć bramek, jedna asysta, siedem trzy ocena, to już jest naprawdę stabilnie. Oczywiście w Coppa Italia średnio się zaprezentował, ale jednak to był dobry sezon. Także wicemistrzostwo Fiorentiny pokazuje, że naprawdę klub idzie coraz lepszym kierunku. Inter, który był siódmy, Napoli, który było szóste, pomogło gorsza dyspozycja tych zespołów, ale jednak przegranie znowu Coppa Italia w ćwierćfinale z Juventusem troszkę zabolało, ale to jest cały czas Juventus, więc wiedzieliśmy, że raczej szanse mamy mniejsze, ale A S Monaco pokonało nas pięć do dwóch w europejskich pucharach, no to niestety już był koszmar. Apetyty były bardzo duże, patrząc na to, że zajęliśmy wicemistrzostwo kraju, zwłaszcza że Piątek się obudził w poprzednim roku i naprawdę miał świetny sezon. Oczywiście będzie musiał rywalizować z naprawdę dobrymi napastnikami, ale wydaje mi się, że po tak dobrym sezonie jego pozycja w klubie jest ustabilizowana, przedłużył kontrakt, więc będziemy mogli myśleć spokojnie o przyszłości, nie będziemy musieli się śpieszyć i dawać niepokojących dla nas ruchów transferowych. Nie będziemy musieli szukać wyjść, możemy zostać tutaj i spokojnie przebywać w Fiorentinie. W pięknym mieście, pięknym otoczeniu, no i w klubie, który naprawdę ma duży potencjał, zwłaszcza w tym sezonie. I znowu dwadzieścia sześć bramek, siedem dwa ocena.
czterdzieści sześć występów naprawdę pokazuje, że ta forma idzie do góry. W wieku trzydziestu lat Piątek zaczyna wchodzić na swój szczyt umiejętności, ale Fiorentina zajęła dopiero szóste miejsce, więc to pokazuje, jak słaby sezon miał ogólnie ten zespół. Patrząc na to, że mieliśmy walczyć w europejskich pucharach, dobrze się pokazać i spokojnie awansować do Ligi Mistrzów, no to okazało się, że Liga Konferencji, być może Liga Europy, no to będzie coś, co w następnym sezonie będziemy musieli dźwignąć. Nie tylko Krzysztof Piątek, ale cała Fiorentina musi przede wszystkim stanąć nad wyzwaniem i udźwignąć to na plecach. Mamy dobry skład, mamy fajnych zawodników, no i Krzysztof Piątek, który się odpalił w dwóch poprzednich sezonach, ale niestety kontrakt się kończy. Ja coraz częściej myślę o zmianie zespołu, ale także widać, że Krzysztof Piątek nie do końca chyba jest zadowolony z tego, co prezentuje zespół. On obudził w sobie bestię, to jest prawdziwa bestia strzelecka. Pio-, Piątek wrócił do najlepszej dyspozycji, jaką miał w swojej karierze. W tym momencie musi prowadzić Fiorentinę do Ligi Mistrzów. Nie ma innego wyjścia. Musi po prostu wziąć tą odpowiedzialność na siebie, ale popatrzcie, dziewiętnaście występów, sześć bramek, jedna asysta i Fiorentina przez to, że nie chciała z nami podpisać kontraktu, musieliśmy być po prostu zgodni z Krzysztofem Piątkiem i odejść. Bezrobocie sprawiłoby, że nasze, nasza reputacja niestety by lekko spadła w dół. A przez to, że mogliśmy dokonać tego transferu, przeszliśmy do Interu, gdzie strzeliliśmy kolejne jedenaście bramek, siedemnaście tak ogólnie już. Inter, który był naprawdę w dużym kryzysie, który zajmował dwunaste miejsce, jak przychodziliśmy do niego, teraz wyciągnęliśmy ich na siódme miejsce, nadal z dosyć dużą stratą, ale jednak ten zespół zrobił krok do przodu. Oczywiście przegraliśmy w ćwierćfinale z Cagliari, szkoda, bo to była nasza szansa na europejskie puchary. Ale na szczęście Inter, dzięki także Krzysztofowi Piątkowi, który był głównym architektem zwycięstw w tym sezonie, jednak dał radę zdobyć Ligę Mistrzów. Krzysztof Piątek i Liga Mistrzów. Kto by się spodziewał w sezonie szóstym, że tak jego historia się zakończy w poprzednim sezonie. Jak możecie zauważyć, Krzysztof Piątek będzie grał w ataku z Martinezem z tego powodu, że Inter gra trzy pięć dwa. Dosyć ofensywnie na dwójkę napastników. Zobaczymy, jak to będzie wypalać, zobaczymy, jak to będzie wyglądać. Miejmy nadzieję, że ten skład oraz nowy trener, który tu przyszedł, poukładają to fajnie. No i ten Inter będzie coraz lepszy. A jaki trener przyszedł? Wrócił Insigne po wielu latach. Więc miejmy nadzieję, że wreszcie ten trener, który zdobył mistrzostwo już w pierwszym swoim sezonie w Interze, da radę i spokojnie poprowadzi ten klub na szczyt. Zobaczymy, jak to będzie wyglądać. Pierwszy sezon Krzysztofa Piątka, trzydzieści jeden bramek i minus jeden overalla. To jest skandal FIFA. Nauczcie się, że jak ktoś ma taki dobry sezon, nie obniżamy overalla, nieważne ile ma lat.
Drugie miejsce tylko Fiorentina była lepsza. Fiorentina, która była po prostu drużyną gwiazd. Chiesa, Gonzalez, chyba Haaland w pewnym momencie zaczął grać w Fiorentinie, więc naprawdę to była drużyna klasowa, ale wygraliśmy Coppa Italia, więc mamy kolejne trofeum. Inter zaczął zdobywać trofeum, Inter zaczął grać fenomenalnie, doszli do finału Ligi Mistrzów, ale niestety nie obronił, przegrał w rzutach karnych z Liverpoolem cztery do trzech. Szkoda, bo byśmy byli nieliczną drużyną, która to obroniła. Sezon ósmy rozpoczynamy z sensacją, z tego powodu, że Krzysztof Piątek, choć jest w życiowej formie, jest na liście transferowej. Dostaliśmy komunikat od Interu, że choć miał świetny sezon Krzysztof Piątek, no to jednak już ma swoje lata, jednak potrzebują świeżej krwi, że może coś trzeba zmienić w tym zespole. Po co? Mam pytanie, panie do ciebie właścicielu, po co zmieniać, jak ten projekt był tak fatalny? Przyszliśmy my, rozbudziliśmy tą drużynę, przyszedł trener, który nam zaufał, a wy chcecie to zmieniać. Dlaczego wy to zrobiliście? Nie mam pojęcia, ale graliśmy, dokończyliśmy ten sezon. czterdzieści cztery występy, siedemnaście bramek, ale trzydzieści trzy lata, sześć dziewięć ocena, plus morale zawodnika. No kurczę, wystawione na listę transferową, morale spadły w dół. Krzysztof Piątek nie miał już takiej ambicji, jak możecie zauważyć. Piąte miejsce Interu, to był słaby sezon Interu i to wszystko po prostu było złe. Nie dostaliśmy konkretnych ofert, tam oczywiście Derby County się nami interesowało, ale to nie był zespół, na, do którego chcieliśmy przejść. Jeszcze Parma zgłosiła się po nas, ale chcieliśmy tu zostać, bo nie dostaliśmy odpowiedniego wynagrodzenia od tych zespołów, a także musieliśmy dbać o przyszłość Krzysztofa Piątka, która niestety zaczyna coraz bardziej dobiegać do końca. Po rozmowie z właścicielem zespołu, jako menadżer Krzysztofa Piątka stwierdziłem razem z nim, że Krzysztof Piątek zostaje. O, usunięty zostaje z listy oczywiście, wiedzą ile już ma lat, niech tu zagra przynajmniej te dwa trzy sezony, może nawet zakończyć karierę tutaj albo w Polsce, ale nie będą go sprzedawać, byle obniżył swoje wynagrodzenie, na co się zgodziliśmy w minimalnym stopniu, ale troszkę obniżył. I jak możecie zauważyć, ten sezon był po prostu zmiennikiem, siedemdziesiąt siedem overalla, dwadzieścia osiem występów, dziewięć bramek. Nie najgorzej jako joker, który wchodził na piętnaście minut. Inter wygrał mistrzostwo dzięki także bramkom Piątka, który często zastępował Martineza czy innego napastnika, który mógł odpocząć w takich meczach jak z Bolonią na przykład. Przegraliśmy Coppa Italia jeden do zera, ale cały czas podjęliśmy dobrą decyzję na początku, nie zmienialiśmy klimatu, cały czas tu zostaliśmy. Oczywiście w Lidze Europy nam nie poszło, odpadliśmy w jednej ósmej, ale tutaj niestety Krzysztof Piątek nie wystąpił w żadnym spotkaniu z tego powodu, że doznał kontuzji. No i jak możecie się spodziewać po długości filmu, to jest Last Dance Krzysztofa Piątka, ostatni sezon, trzydzieści pięć lat.
Kończę karierę po tym sezonie. Taką informację dostałem od Krzysztofa Piątka. Idziemy po mistrzostwo, jedziemy po mistrzostwo, staramy się osiągnąć jak najlepszy wynik, a Krzysztof Piątek ma być po prostu weteranem dla tych młodych chłopaków, którzy przyszli tutaj wznowić swoją karierę, odrodzić ją, bo przyszli tacy, którzy byli gwiazdami, później przez złe decyzje niestety spadli w hierarchii. My tutaj mamy być dla nich takim mentorem. No i w tym sezonie to pokazaliśmy: czternaście występów, cztery bramki. Solidnie patrząc na to, że byliśmy już niestety głębokim rezerwowym, ale mogliśmy nauczyć na treningach tych młodych, jak być prawdziwym liderem zespołu, bo byliśmy przecież w Interze w pierwszym sezonie wystąpiliśmy genialnie. W ostatnich sezonach w Fiorentinie także graliśmy na najwyższym poziomie. No i także próbowaliśmy ich nauczyć, jak odpowiednio wykańczać sytuację, jak nie popełniać błędów naszych z naszej kariery. Mam nadzieję, że odcinek Wam się spodobał, że zostawiliście łapę w górę, że napisaliście komentarz, kto ma być w kolejnym odcinku. Także zapraszam oczywiście Was na Discorda. A tutaj jeszcze wygraliśmy Ligę Mistrzów na koniec kariery, proszę Państwa. Miłego wieczoru i widzimy się oczywiście już w czwartek. Cześć, trzymajcie się. I wypróbujemy taką jedną metodę, ok? Zostaw, jak obejrzałeś ten film, w komentarzu załoga. Będę wdzięczny. Cześć, cześć.